Głód słów pańskich. Nauczanie domowe, 1 lipca. Księga proroka Amosa, rozdział 8, wersety od 4 do 6 i od 9 do 12. Słuchajcie tego wy, którzy gnębicie ubogiego, a bezrolnego pozostawiacie bez pracy, którzy mówicie, kiedyż minie nów księżyca, byśmy mogli sprzedawać zboże i kiedy szabat, byśmy mogli otworzyć spichlerz. A będziemy zmniejszać efę, powiększać sykl i wagę podstępnie fałszować. Będziemy kupować biednego za srebro, a ubogiego za parę sandałów i plewy pszeniczne będziemy sprzedawać. Owego dnia, mówi Pan Bóg, zajdzie słońce w południe i w jasny dzień zaćmie ziemię. Zamienię święta wasze w żałobę, a wszystkie wasze pieśni w lamentacje. Nałożę na wszystkie biodra wory, a wszystkie głowy ogolę i uczynię żałobę jak po jedynaku, a dni ostatnie jakby dniem goryczy. Oto nadejdą dni, mówi Pan Bóg, gdy ześlę głód na ziemię, nie głód chleba, ani pragnienie wody, lecz głód słuchania słów pańskich. Wtedy błąkać się będą od morza do morza, z północy na wschód będą krążyli, by znaleźć słowo pańskie, lecz go nie znajdą. Napomnienie skierowane jest do pracoholików i materialistów, pragnących się jak najszybciej dorobić, wybijających się na krzywdzie innych, zabieganych tak bardzo, że zapatrzenie w sprawy tego świata przysłoni im Boga, modlitwę i duchowe dobra. Widzimy, że chęć zysku zaślepia ich i czyni nieczułymi na los innych. Stają się oszustami, sprzedają plewy zamiast ziarna. Skutkiem takiego stylu życia w tym środowisku będzie zgubienie kompasu, bieganie bez sensu, kręcenie się w kółko i utrata celu i sensu życia. Nagle ci ludzie odkryją, po co my właściwie to robimy. Dla kogo to robimy? Co ja naprawdę z tego mam? Nawet jeżeli jestem bardzo, bardzo bogaty. Jaka jest konsekwencja? W wyniku takiego stylu życia tego społeczeństwa pojawi się coś zaskakującego. Głód słuchania Słowa Bożego. Te osoby przeżywają wewnętrzne rozdarcie, życiowe rozbicie.
Dramatycznie wołają o sens życia. Nie potrafią odpowiedzieć na pytanie o cel tego, co robią. Pojawia się bezradność tak wielka, że jest to zbiorowe zniechęcenie, zwątpienie i jakby społeczna depresja. To środowisko zapada się wewnętrznie. Będą chcieli znaleźć, uchwycić się czegokolwiek, ale nie będą w stanie tego zrobić. Będzie w nich głód, ale nie będą zdolni do tego, żeby usłyszeć, widzieć, przyjąć słowo. Słowa proroka są ostrzeżeniem, żeby nie doprowadzić do takiej sytuacji, do takiego społecznego zamieszania i zamętu, że w końcu nikt nie wie, co robi i po co, o co w tym naprawdę chodzi. Zadanie dla ciebie. Powtórz na modlitwie zdanie z Pisma Świętego, które jest dla ciebie lampą rozświetlającą twoje życie, twoją życiową drogę, twoje powołanie. Jakie jest to zdanie? Jeżeli nie masz jeszcze takiego, to znajdź je. Słuchaj go. Niech ono będzie tym słowem, które cię prowadzi. I niech ci w tym błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.